Siema, no widzowie, z tej strony Krzychu i dzisiaj gramy sobie w Minecrafta. Jest to nowa seria, jakby takie prawdziwe życie, że po prostu, no sami zobaczycie. Zachęcam do zasubskrybowania i dania lajkacza, no i miłego oglądania. Gdzie ja jestem? Co się stało? O nie, słońce zaczyna zachodzić. Szybko muszę zbudować domek, bo potwory podobno tutaj nocą grasują. I nie chciałbym, żeby mnie zabiły. Szybko, muszę szybciej. Ojejciu. Będę musiał znaleźć jakąś wioskę, może oni. Będzie trzeba wyruszyć w wyprawę. Słyszę szkieleta. Szybko, bo już się zaczyna robić ciemno powolutku. Muszę jak najszybciej. Wiem, że szybciej by było siekierą, ale... Dobra, szybko robię crafting. Tworzę siekierę. Będzie szybciej. Szybko. Dalej, no. Już się serio robi ciemno. Pierwszej nocy prawdopodobnie nie będę miał łóżka, więc to będzie długa noc. O, mam sadzonkę drzewa, to dobrze. Sadzonka. I dalej. Zaraz trzeba zacząć budować dom. Węgiel potrzebuję. Ja nie znajdę, potrzebuję. O no, nie, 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 proszę nie. Chodź tu. A, następny. O. Co ja mam zrobić? Zmarnowałem bardzo dużo drewna.
Dobra. Muszę coś zjeść. Świnko. Jest tu jakaś świnka? Musisz się poświęcić. Miałaś troszkę jedzenia. Szybko, trzeba jeszcze troszkę zabrać. Trzeba zjeść surowe. Jakie to niedobre. Kolejna świnka. Muszę mieć na późniejsze jedzenie. Chodź tu. Przepraszam cię. Słyszałem owce. Może będę miał łóżko. Tu jest na górze. Jak ja chcę się tu dostać? Trzeba liście zniszczyć. Owieczko, ja ci nic nie zrobię. Nie, musisz się dla mnie poświęcić. Chodź tu, koleżanko. Dobra. Nie mam piecyka. Dobra, szybko mogę zabrać. Troszkę. Mam 5 patyków. Nie będę miał lepszego kilofa. Szybko na całe rzeczy. Dopóki się nie ściemniło. Mam żelazo. Pierwsze. To dobrze. Zobaczmy, czy większa. Wydaje się większa. Szybko, lepszy kilof. Większa. Jak się cieszę. Jaki dobre, jak dobrze. Dobrze, dobrze, szybko. Chyba będę musiał mieszkać w jamie. Żeby jak najmniej zmarnować. Mam jedną wełnę, niedużo to jest. Wiele więcej. Dobra, nie, ja już się tu przenoszę, żebym nie marnował wszystkiego. Jeszcze mam czas. Jeszcze muszę iść znaleźć, najwyżej tam będę wtedy kopał. Może coś tu, jakiś węgiel na pochodnie, błagam. Kolejne żelazo. Ale jestem szczęściarzem. Jeszcze więcej. Jeszcze. Jeszcze. Ile mam? 11 żelaza. Czemu to... Błagam, węgiel. Bez węgla będzie mi... Kolejne żelazo i węgiel.
Dawaj węgiel i powoli muszę wracać do mojej bazy. Zgarnę tam to żelazo i jak najwięcej, bo może będzie się jeszcze kiedy indziej przyda. Ile? 14 mi wystarczy na pewno. Żelazo. I tu jest jeszcze następny. Nie mogę tracić, nie mogę dostawać obrażeń. Dobra. I jeszcze więcej żelaza. Jejciu, ale dobrze. O, tu jest jeszcze węgiel. Jeszcze nie jest ciemno aż tak. To zbieram. Szybko, szybko. Ta noc pierwsza będzie może albo najlepsza, albo najgorsza. Myślę, że raczej najgorsza. Będziemy musieli dobrze rozświetlić te. Dobra, już powoli trzeba się tam zbierać. Wykopuję sobie wyjście. Ile mam? 35, wystarczająco. Muszę już wracać. Zaraz będzie powoli, trzeba się... Zrobię piecyk, przepalę jedzenie i będzie dobrze. Pozbierałbym jeszcze więcej, ale... Słyszałem tu w sumie owca. Tam jest. Tam jest jeszcze więcej. Dobra, może będę miał łóżko, jak tak. Owieczki. Leży jeden z kibidi. Dobra, będę miał łóżko. Dobrze. Jeszcze, dobra, ta noc będzie szybciutka. Mam 3 wełny, tyle wystarczy. Jeszcze jedno zbiorę, no nie wiem po co, ale... Gdzie była moja jama? Jaskinia, jak zwał, tak zwał. Chyba gdzieś tu. Oj, dostałem... Całe z tego robię patyki. Dobra, wystarczająco i trzeba się zabunkrować. Teraz stworzymy piecyk. Jeden. Dajemy, żeby się przepaliło. Tu.
Dajmy sobie tak. Dobra, tworzymy. O nie, nie mogę wszystkiego. Tą połowę. Tworzymy łóżko. Dobra, i idziemy spać. O tak. Dobrze. Już dwie się przepaliły. Potem będę przepalał jeszcze żelazo. Z 15 żelaza zrobię sobie chyba kilof. To no, kilof i chyba klatę. No bo na razie jestem jeszcze taki, widzicie. I ostatni. Fajnie, teraz żelazo leci. To ja tu idę dalej kopać. No inne rzeczy. Widzicie, ja tu nie jestem jakimś speedrunnerem. Nie umiem bardzo szybko i dobrze speedrunować Minecrafta, ale później bym poszedł jeszcze, wyruszył w wyprawę po... Dobra, trzeba się na początku coś zjeść. O, miam, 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 miam. Dobra. Idzie nam jak na razie dobrze. Dosyć dobrze. No i myślę, że takim oto akcentem kończymy ten odcinek, widzowie. Taki szybki odcinek z serii. I elo.